Witajcie kochani, niech Jezus Chrystus będzie uwielbiony w naszych sercach i w naszym życiu. Jesteśmy w 10 rozdziale Ewangelii Łukasza i czytamy od 36 wersetu. Przypomnijmy sobie to, co czytaliśmy wczoraj. Przypomnijmy sobie przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. O tym, co to znaczy być dla kogoś bliźnim. Jezus tak kończy. Który z tych trzech twoim zdaniem był bliźnim tego, który wpadł w ręce bandytów? A on odpowiedział, ten, który okazał mu miłosierdzie. Wtedy Jezus mu powiedział, idź i ty czyń podobnie. I Jezus dalej opisuje drogę poznania ducha i jego woli. A gdy szli, wszedł do jednej wsi. Tam pewna kobieta imieniem Marta przyjęła go do swego domu. Miała ona siostrę zwaną Marią, która usiadła u nóg Jezusa i słuchała Jego słów. Ale Marta krzątała się koło rozmaitych posług, a podszedłszy powiedziała: Panie, czy nie obchodzi Cię, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, aby mi pomogła. A Jezus jej odpowiedział: Marto, Marto, troszczysz się i martwisz o wiele spraw, ale jedno jest potrzebne. Maria wybrała dobrą cząstkę, która nie będzie jej odebrana. I Słowo Boże zawsze należy czytać w całości. Wcześniej widzimy sytuację, gdzie Jezus wyjaśnia uczonego w piśmie i wyjaśnia nas, opisując postawę prawdziwej i bezinteresownej miłości w czynie i w działaniu. A tutaj widzimy dalej, jak Jezus idzie do miasta, zostaje przyjęty przez Martę, która ma siostrę Marię. Marta się krząta wokół posług, chce go wspaniale ugościć, szykuje garami, szczela, pracuje. A Maria w tym czasie siedzi u stóp Jezusa, patrzy się na Niego i słucha Jego słowa. Tak. I nagle wchodzi jej siostra i mówi: Panie, powiedz jej, żeby mi pomogła, ja tu cały czas pracuję, chcę cię ugościć, dla ciebie to wszystko robię, a ona mi nie pomaga, a ty tu jesteś, no ja chcę, żeby było wszystko idealnie, pięknie.
A Jezus patrzy jej w oczy i mówi: Marto, Marto, troszczysz się i niepokoisz o wiele spraw, a jedno jest potrzebne. Maria wybrała dobrą cząstkę, która nie będzie jej odebrana. Jak to wszystko dzisiaj ze sobą połączyć? Jak to złapać? O co chodzi tak naprawdę Jezusowi? O to, że prawdziwe dobro i prawdziwa miłość i prawdziwe działanie wypływa z relacji z Nim. Wypływa z Jego słowa. Wcześniej uczony w piśmie miał Słowo Boże tu, ale nie miał go tu. I to wszystko było na nic. Tutaj Marta ma tu Słowo Boże, tu ma, działa, pracuje, ciśnie, ale nie ma go tu. A Maria zaczęła od tej prawdziwej, dobrej, pierwszej, najważniejszej cząstki, którą jest Jezus, i przyjęła Jego słowo tu. I od tego się wszystko zaczyna. Dopiero kiedy przyjdziesz do Jezusa i nakarmisz się Jego słowem i prawdziwie będziesz miał z Nim relację, wtedy On da ci miłość, mądrość, odwagę, wtedy On będzie żył przez ciebie i prowadził cię drogą miłosiernego Samarytanina, drogą prawdziwej służby, drogą prawdziwego miłosierdzia, drogą twojego powołania, drogą pewności, stałości, drogą ucznia, drogą prawdziwej misji. Wtedy On przez ciebie będzie wykonywał swoje słowo. Wtedy On przez ciebie będzie żył. Ty będziesz doświadczał prawdziwego życia. To On wszystko uczyni, bo bez Niego nic nie możemy zrobić. W Ewangelii Jana czytamy, że to On jest latoroślą, a my jesteśmy jej gałązkami. On jest winnym krzewem, my jesteśmy latoroślami. I sami z siebie nic nie możemy uczynić. Nic. Bo jeśli trwamy w winnym krzewie, w winorośli, Płyną w nas Jego soki, Jego ożywcze życie i On przez nas żyje, a Ojciec jest tym, który przycina i uprawia. I to musi się w nas wydarzyć. I to wydarzy się tylko wtedy, kiedy Ty postawisz Jezusa na pierwszym miejscu i zostawisz wszystko. I usiądziesz jak Maria, jak ta kobieta i zakochasz się w Jego słowie. Zakochasz się w Jego obliczu. Zakochasz się w Jego duchu. I będziesz słuchać z otwartymi oczami, z otwartą buzią. Łaknąć i pragnąć Jego sprawiedliwości, Jego miłości, Jego prawdy, kiedy Ty zakochasz się w prawdzie i nie będziesz już mógł bez niej żyć. Wtedy On będzie przycinał Cię, oczyszczał, kształtował i wreszcie Cię pośle. I wtedy On będzie żył przez Ciebie i Twoje czyny będą prawdziwie czyste, będą miały prawdziwą wartość i głębokość. Będą inne. Nie będą już Twoje. Nie będą już niczym definiowane, tylko Nim. On sam będzie ich definicją. On sam będzie ich wykonaniem, sprawcą, działaniem, chceniem, pragnieniem. Ale to się stanie tylko wtedy, kiedy On sam w tobie będzie jedyny. Jedynym twoim łaknieniem, celem, źródłem, kiedy wszystko będzie z Niego wypływać i do Niego prowadzić. To chce uczynić w tobie Bóg. A wtedy ta miłość będzie czymś naturalnym, czymś prawdziwym, czymś twoim od Niego. Kocham ten rozdział. Bardzo dużo czasu spędziłem myśląc nad tym. I to jest jedyna droga. Jezus nie chce mieć najemników, nie chce mieć wyrobników, nie chce mieć znawców prawa, nie chce mieć nauczycieli, nie chce mieć wielkich liderów, nie chce mieć ludzi zawalonych obowiązkami. Jezus chce mieć uczniów, chce mieć przyjaciół rozkochanych w Nim ponad wszystko. Chce mieć tych, którzy potrafią się zatrzymać, zobaczyć Go w bliźnich leżących w rowie, pobitych i zdruzgotanych. Chce mieć tych, którzy siedzą i patrzą w Jego oblicze dzień i noc, którzy budzą się w nocy rozmawiając z Nim, którzy wstają i pierwsze co to myślą tylko o Nim, by z Nim być. Chce mieć On chce mieć rodzinę. Pamiętacie inny fragment, jak Jezus naucza i przychodzą, przyszli twoi bracia i przyszła twoja matka, a Jezus patrzy na nich. To są moi bracia, siostry i matka. Ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. Jezus chce być dla ciebie najważniejszy. Jezus chce, aby On był dla ciebie najważniejszy. Aby był w centrum. Wtedy zrozumiesz dopiero to wszystko. A i tak będziesz wiedzieć, że niczego nie rozumiesz. Bo jak pojąć tego, który jest niezgłębiony? Jak zrozumieć tajemnicę, która jest już odkryta, a zarazem jeszcze tak nieprzenikniona? Wtedy prawdziwa pokora będzie bardzo potrzebna. Ale Jezus będzie dawał ci się poznać każdego dnia. W radości, w bólu, w cierpieniu, we wszystkim. On jest winnym krzewem. My latoroślami. Niech On stanie się dla ciebie najważniejszy. A On sam w tobie wykona Słowo Boże, które stanie się rzeczywistością. Słuchaj Jego słowa, idź za Nim odważnie, wykonuj je i trwaj w Nim tak jak Maria. Niech On będzie najważniejszy, pierwszy. Słuchaj Jego słowa z zapartym tchem, a jak ci się nie chce, to i tak słuchaj. Wejdź głębiej niż to ciało. Wejdź głębiej niż twoje emocje i uczucia. Wejdź głębiej niż twoje stany umysłowe, emocjonalne. Wejdź głębiej w ducha, a wtedy wszystko się zmieni.
I każdego dnia będziesz znał Go coraz głębiej i coraz bardziej, bo On jest Bogiem, On jest prawdziwy, On jest osobą, On chce być przez ciebie poznany i chce, aby On był twoim życiem. A wtedy wszystko to On rozpali i poprowadzi. On chce ciebie. Chce twojego umysłu, twojego serca, twojej duszy, twojego ciała, twojego ducha. Chce być tam uwielbiony w każdej cząsteczce twojego istnienia. I kiedy ty mu na to pozwolisz i rozkochasz się w nim tak głęboko, że pójdziesz za nim, niosąc krzyż, zaprzesz się siebie i będziesz szedł naśladując go, to On otworzy przed tobą swoje serce i On przez ciebie będzie dokonywał tych dzieł, których On sam dokonuje. On przez ciebie wykona swoje słowo w tobie. Szukaj Boga całym swoim sercem, a znajdziesz. Niech postawa Marii będzie dla ciebie kluczem do wszystkiego, co czytasz w Słowie, bo tego oczekuje od nas Pan. Panie, proszę Cię, uprość nasze serca. Otwórz nas na swoją miłość i osobę. Proszę Cię, uczyń nas i daj nam postawę Marii, abyśmy rozkochani w Tobie byli po prostu Tobie poddani i trwali w Twoim odpocznieniu, zasłuchani w Twoje słowo, z otwartą buzią karmili się Twoją prawdą i byli prawdziwie zakochani w Tobie, jedyny Boże i Panie. Amen.